Bardzo często wybrzmiewa takie zdanie. Wiem, że muszę postawić granice, ponieważ gdy tego nie robię, to jestem wykorzystywany, wchodzą mi na głowę, więc nie mam wyboru, ale jeśli stawiam granice, czuję poczucie winy. Jest wówczas dysonans poznawczy, bo z jednej strony rozumiesz, że to jest konieczne dla twojego dobra, już masz taką świadomość, ale pojawia się poczucie winy. I teraz nie chcesz tego czuć, ale ja powiem coś odwrotnego. Poczucie winy jest normalną emocją w takiej sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że jeśli jako dziecko nigdy nie miałeś prawa swojego głosu, a z reguły wychowywano nas tak, że dzieci i ryby nie mają głosu, jeśli byłeś krytykowany, oceniany, nie mogłeś wyrażać się bezpiecznie w swoich potrzebach, swoich emocjach, byłeś porównywany, dominowany, to to, co sobie wypracowałeś jako dziecko, to jest poczucie winy i to poczucie winy zostało przeniesione z tobą w życie dorosłe. Rozumiesz? Trochę się już złościsz, jeżeli już masz wypracowaną zgodę do złości, że ktoś przekracza twoje granice, a złość jest zdrową reakcją na przekroczenie twoich granic i ma ci służyć po to, żeby tę granicę postawić, by mieć energię, by mieć motywację do tego, żeby stawiać granice, a z drugiej strony jest poczucie winy. Naucz się stawiać granice pomimo poczucia winy. Możesz sobie wtedy pomóc takim zdaniem i dotknięciem siebie, bo lubię łączyć ciało, emocje i umysł. Reaguję poczuciem winy, ponieważ kiedyś nauczono mi, że nie mam prawa do swojego głosu, ale dziś jako dorosły człowiek mam prawo i dziękuję poczuciu winy, że wtedy mnie broniło, bo wtedy takie miało zadanie, bronić ciebie, żebyś przypadkiem nie tracił więzi, bo to było bardzo ważne dla życia dziecka. Albo więź, albo autentyczność. Jeżeli rezygnowałeś z więzi na rzecz autentyczności, to zostałeś odrzucony. W związku z tym poczucie winy miało cię chronić, żeby do tego nie dopuszczać. Dzisiaj czujesz poczucie winy, bo pamiętasz je z dzieciństwa. Uczymy się poczucia winy, a z każdym działaniem, z każdą granicą, z każdą pracą nad sobą ono się zmniejsza.